Waldman w swojej książce zwraca uwagę na to, że matki nie powinny rezygnować całkowicie z siebie na rzecz swoich dzieci, bo wtedy nikt nie jest szczęśliwy, ani one, ani dzieci, ani partnerzy matek, bo matka, która tak naprawdę nie spełnia się w roli kury domowej, bo przecież są kobiety, które czują się bardzo szczęśliwe w domu, opiekując dziećmi całymi dniami i bardzo się w tym spełniają, czują się szczęśliwe, ale są takie, które tego nie lubią. Autorka przyznaje się do tego, że po prostu ją to śmiertelnie nudzi. Przyznam się, że ja też takie pierwsze miesiące pobytu w domu z dzieckiem pamiętam jako koszmarną nudę, wysiłek i coś, co mi zupełnie nie pasowało. W tej chwili moja córka jest pięciolatką, mamy cudowny kontakt, możemy razem robić różne rzeczy i rozmawiać, natomiast opieka nad niemowlęciem była czymś, co oczywiście wykonywałam z oddaniem i miłością, natomiast nie była moją pasją. I bardzo ważne jest, że jeżeli kobieta czuje, że musi wrócić do pracy, to niech wraca. Naprawdę wszyscy będą z tego powodu szczęśliwsi, a zwłaszcza ona.